Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Movie Star Planet. I właśnie mój pies tu się kręci. Soniuś, skarbie. <laughs> Pozdrawiam Marika 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 serduszko, bo ona mi powiedziała hej YouTube. Mam nadzieję, że nie mówię za głośno, bo jestem blisko mikrofonu, bo nagrywałam ostatni odcinek, to był właśnie troszkę za cicho, więc staram się, żeby było trochę głośniej. Teraz właśnie wybieram strój, bo nie mam żadnych takich fajnowych zestawów, więc sobie szukam jakiegoś nowego. A mój pies się boi, bo chyba idzie burza i ona jak widzi burzę, to dostaje się wariacji i w ogóle takie tam. Może te spodnie. O, spodnie są fajne, ale szukam czegoś innego. Bo kiedyś miałam taką fazę na fioletowy i właśnie ciągle wszystko kupowałam z fioletowy i fioletowy. Właśnie mój pies tutaj mi dyszy, no niech się przestawi. Nie lisz tego, słoninka. Niunia, nie bój się. Biedna Sońcia. Kocham mojego psa. Najlepszy pies ever. Jest bardzo śmieszna i słodka. Ale nie nagrywam, żeby o niej mówić, nie? <laughs> A więc co dzisiaj możemy robić? Aha, i dzisiaj nie ma mojego gościa specjalnego, czyli kuzyna. I dzisiaj nagrywam tak wcześnie, ponieważ dzisiaj jadę do mojej cioci na noc i nie będę miała później czasu. I ja bardzo Wam dziękuję za to, że oglądacie moje filmy i no, dajecie suby i dajecie łapki w górę i takie tam. Ja Wam bardzo za to dziękuję i mam nadzieję, że <laughs> nie dajecie tego z przymusu, tylko po prostu z tego, że Wam się podoba. O, pozdrawiam Zuzanna 20002 i Marikę już pozdrawiałam. Jakiś fajny ten. O, tam to było fajne. Jakiś inny włos jeszcze. A tak w ogóle pozdrawiam psia 10. Sonia, nie dysz mi tutaj. I pozdrawiam wykrzyknik Smilas wykrzyknik. To znaczy takie sy, jak jest z kasa, nie? <laughs> Jakie by tu włosy? No to już się pozdrowiłam. Włosy, włosy, włosy. A może takie szare? Nie pasują za bardzo. <laughs> A więc co jeszcze, co jeszcze? Może takie blond. O, te są fajne. A może takie. Albo takie. O, te pasują bardzo. A teraz tylko animka. Dajmy animkę.
Gdzie ona jest? Sonia! Wybaczcie, że tak krzyczę, ale ona mi tutaj szura i dyszy nade mną. No słuchajcie. No właśnie. To jest troszkę denerwujące, ale dobra, nie będę na nią narzekać. No przestań mi się szurać o tą szafkę. Za chwilę wrócę, tylko muszę mojego pieska troszkę uspokoić. No oki, już jestem, już troszkę ją uspokoiłam, więc są tam. A w ogóle wyłączę głos mój Star Planet, żeby nie było słychać żadnych takich i taki tam. Dziękuję za grafy i za wszystkie te rzeczy, a także dziękuję za prezenty. Na przykład dziękuję za prezent od Olgi, mojej najlepszej przyjaciółki. Dziękuję od Wilczek K. Q. Od Bruno Mars też bardzo mu dziękuję za ten prezent, chociaż okazał się, no jakby to powiedzieć, oszustem. Znaczy no nie, długa historia, nie będę opowiadać. Wiktoria 05050, możecie ją zapraszać do znajomych, bo jest miła. Nie mam jej w znajomych, ale ona jest bardzo miła. W ogóle dawałam prezenty. Nina 28MK5, też bardzo jej dziękuję. Znaczy dziękuję też Macia 90, ona też jest bardzo sympatyczna. Ona 20035, też jej bardzo dziękuję za ubrania, ale ona się bardzo chciała, upodobniła do mnie, ja kiedyś tak o wyglądałam. Bo miałam takie usta i ten. Oczy, mama 2035, też bardzo jej dziękuję za to. I cieszę się, że po prostu mam takich znajomych jak oni. I dziękuję Karolcia Dark. Ale czemu ją zablokowałam? Dziękuję Daniel 20035 i Przystojniak 200. Daniel to jest mój kuzyn. Nie ten, co wczoraj ze mną nagrywał, a Przystojniak to jest mój chłopak, tak można powiedzieć, z Reala w ogóle. Znaczy, no nie z Realu, tylko że piszemy z nim i ostatnio się z nim spotkałam właśnie. Tak. I bardzo to było miłe spotkanie. <laughs> Nie żeby coś. <laughs> Dziękuję także Laura i dwa wykrzykniki, mojej najkochańszej blond ślicznotce, która jest moją najlepszą best friend forever, tak można powiedzieć. Troszkę się między nami popsuło, ale to tam nic takiego, ponieważ i tak za chwilę się pogodzimy i tak i zawsze tak jest. <laughs> Dziękuję La Ila XPP, Laseczka 22XD. Ja mam ją znajomych? Mam ją znajomych.
Dziękuję Sisunia 14. I tutaj już dziękowałam ślicznoty. Laleczce Czaki też dziękuję. Najwięcej to mi dał właśnie ten mój chłopak. No, tak jak chłopak. Kini XD nie podziękuję, bo ja jej nie lubię. No i dziękuję mojemu kuzynowi, on 200356, on właśnie jest super, możecie go zapraszać do znajomych. On właśnie wczoraj ze mną nagrywał i Zombie Srun też dziękuję, to jest moja taka dobra koleżanka. Dziękuję też Marlena 20035, chociaż ona też taka jest nie za bardzo. W ogóle jak ona wygląda? Aha, no spoczko. Ale ładny ten zestaw, a mi się podoba. Podoba mi się podoba. A więc chciałabym pozdrowić wszystkich moich znajomych online i nie online. A zwłaszcza bardzo, bardzo dziękuję mojej kochanej Oli. Gdzie ona jest? Bardzo jej dziękuję, bo ona dla mnie zrobiła teledysk i ona jest bardzo kochana, więc ona jest bardzo <laughs> fajna i tutaj jak widać jestem jej najlepszą przyjaciółką i postaram się, chociaż nie za bardzo mi to wychodzi, zrobić dla niej teledysk tak jak ona zrobiła dla mnie. I jak chcecie wiedzieć jaki, to napiszcie Ruda tańczy jak szalona i to zaraz wam powiem. Poczekajcie chwilę, się tylko zategowuję i za chwilę wrócę. Ok, już jestem. No właśnie to jest ten i nazywa się Ruda tańczy jak szalona MSP B L L X P P. Tak to się nazywa. A więc już tutaj mi nie będzie potrzebne i czekajcie tylko. O, ona nic, a tam. Myślałam, że już nie będę nagrywać z mikrofonem, ponieważ mam brzydki głos moim zdaniem. Pozdrawiam Nina 28K5, ona też ma fajne filmy na YouTube, więc też jej lukajcie. I <clears throat> wybaczcie, że mam taki głos, ale mam gardło zawalone i boli mnie i w ogóle i jestem tak jakby chora, <laughs> można tak powiedzieć. Niestety mogę tylko nagrywać 10 minut. <clears throat> Coś boję się.
Że następny odcinek będzie bez mikrofonu. Będzie bez mikrofonu, ponieważ jak będę w ogóle nie będę mogła mówić, to będę się męczyć. Idziemy do castingu. Mam jeszcze... No dobra, muszę już kończyć.